Jak wygląda Buzz bez okularów? Jak widać, tutaj mamy na epickiej emotce tutaj jedno oczko Buzza, ale teraz przechodzimy do Google i zobaczymy, jak Buzz wygląda. Tylko najpierw wam pokażę takiego skin do Buzza na Google. No i tutaj mamy różne takie tam mm, do Buzza. No to wejdziemy sobie w ten, bo tutaj jest najwięcej. No i jak widać jest, jest zielony, jeden mały zielony i jeden wielki, jak się po prostu przemieniają, a tutaj też czerwony i czarny, czyli zielony, czerwony i czarny. No i jak widać przez to, bo oni mają okulary odblaskowe, chyba tak to się nazywa. I widać właśnie ich oczy. Tak spójrzcie sobie na zielonego oczy. Tak wygląda, ale jak wygląda bez, bez okularów? Zaraz się przekonamy. No i jak widać, tutaj mamy takiego Buzza i on jest niby prawdziwy e, Buzz bez okularów. No. Czekajcie, bo teraz mi się troszkę... No i... No i zaraz sobie wejdziemy na kanał Tori dwa albo Tori, bo tam mają takiego Buzza i zobaczymy, bo to jest ten na YouTubie. No to ja zaraz wchodzę na YouTube. No i jak widać, tak wygląda Buzz z Brawl Stars. Proszę was. No i tak wygląda. No i chyba na tym będziemy kończyć nasz film. No to pa!